Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałem pokazać Wam, pochwalić się moim nowym projektem. Dość długo to trwało, bo trwało to chyba z miesiąc czasu. No ale udało się, jest ukończony i mogę go Wam pokazać. A nowy projekt to szklarnia. Malutka, 2,60 na 3 metry. Ale taką małą chciałem dlatego, żeby móc ją ewentualnie w zimę dogrzewać, żeby zostawić tam któreś rośliny, które mogą być w chłodniejszych temperaturach i będą mogły sobie zimować. No, z ogrzewaniem oczywiście, ale będą mogły sobie zimować w tej szklarni. Szklarnia mała, ale dość pojemna. Drzwiczki z przodu, z tyłu, okienka uchylne. No i króciutko o tym, co ja tutaj zrobiłem. Drewniany fundament, belki drewniane, kotwy metalowe przykręcone do ziemi. No, szklarnia osadzona, konstrukcja aluminiowa i poliwęglan 4 mm. Nie chciałem grubszego, bo on latem będzie się bardzo nagrzewał. Zimą po prostu sobie od wewnątrz dołożę folię bąbelkową i jako tako będzie trzymało. Firmy, z której kupowałem szklarnię, chyba raczej nie będę polecał. Nie było to łatwe. No, niestety nie przyłożyli się do spasowania elementów i choćby długości śrubek. No, trochę niepoważne podejście, ale cóż, no, powiedzmy, jaka cena, taki towar, tak można to nazwać. Chociaż nie jest najgorsza, no ale mówię, no przy samym składaniu było dosyć sporo problemów. Pokażę Wam teraz, jak w środku temat wygląda, bo tutaj też zastosowałem coś ciekawego. A mianowicie obniżyłem ścieżkę. Obniżyłem ścieżkę po to 40 cm, po to, żeby zimą, jeśli postawię tutaj jakąś kastrę czy jakieś większe donice, to będzie większa wysokość i będę mógł zimować rośliny, tak jak na przykład basioki. No będą te liście mogły się trochę wyciągnąć, urosnąć, bo tak to musiałbym ciąć za każdym razem. Teraz wyszło tutaj 2 metry 70 centymetrów. No to myślę, że całkiem, całkiem nieźle.
Już coś można postawić. Na tą chwilę, oczywiście to tylko na teraz. Wstawiłem takie roślinki, które tam stały w garażu, albo które przyzwyczaiłem do słoneczka. Tutaj mam półkę, taki regał z roślinami, które miałem w domu. No i był czas, żeby już je zabrać, żeby dostały normalnego słoneczka, takiego naturalnego. Lampę zdjąłem. No i po kolei będę wyjmował roślinki stąd. Wsadzał w glebę. A tutaj na czas letni pójdą nasze warzywa, pomidory, ogórki, papryka i tak dalej. Będę wrzucał też filmiki, jak to wygląda, jak to rośnie. A sama szklarenka, no zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Dosyć fajna rzecz, no jest jednak faktycznie, są inne warunki, jest duża wilgotność, trochę pracy i taka szklarnia może zostać u każdego. Tak albo większa, jeśli ktoś ma więcej roślin i wie, jak bardziej ogrzać zimą taką szklarnię, no to myślę, że można spokojnie 2-3 razy większą nawet. Mi póki co wystarczy ta. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę. Napiszcie coś o takiej szklarni, może jakieś porady. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.